Siemanko i na początku tego odcinka chciałbym zaznaczyć i przeprosić was za to, że nie nagrałem odci- nie były nagrywane odcinki yy, przez no prawie tydzień. No niestety, ale no były święta, były porządki, naprawdę trzeba było się do nich przygotować. No i po świętach byłem też troszkę zmęczony. Yy, Jest to odcinek, w sumie taki poradnik, to nie jest odcinek, to jest poradnik, w sumie to jest poradnikowy poradnik, tak? To jest odcinek, w którym przedstawię poradnik, który to będzie po prostu poradnik, tak? Będzie to po- poradnik, jak uzyskać większą liczbę F P S-ów w Minecrafcie, na shaderach, jak i również no praktycznie ogólnie yy, w grach, jeśli ktoś nie wiedział. Oczywiście no, nie mogę się po prostu wysłowić. Yy, tak ościna była. Yy, może pierwszy problem, dlaczego to nagrywam. Wiecie co? Spalił mi, spaliła mi się karta. Oczywiście już sobie nową kupiłem. O wiele, o wiele lepszą, ale no troszeczkę kosztowała. Ale nie zamartwiajmy się tym. Chodzi tu właśnie o to, jak ustawić sobie shadery, czy ogólnie Minecrafta, żeby nie było po prostu lagów. Jak widzicie, jest mniej więcej sześćdziesiąt F P S, prawda? Więc patrzcie. Wystarczy. Musimy chwilkę poczekać. Wystarczy, że wyłączymy shadery i klatki na sekundę zmienią się, no naprawdę, naprawdę sporo. Jak widzicie, już mamy sto sześćdziesiąt, około stu F P S-ów. No i na takich można było grać, tak? Ale no, przepraszam, bo brzydko było. No, ale na pewno każdy chce, żeby no Minecraft jakoś wyglądał, tak? Dlatego się instaluje shadery. Ja y, polecam wam y, Sildur, Sildur's Vibrant. W sumie w opisie będzie wszystkie shadery, których używam w odcinkach. Y, polecam ściągnięcie naprawdę jakichś lekkich shaderów, ponieważ no shadery od siebie się nie różnią, czy słaby, czy dobry. No chyba że y, Zeusy, no to one naprawdę robią różnicę między mocnym a słabym. No dobrze, przechodzimy.
Jak widzicie, mamy y, menu, tak? Patrzcie, na najwyższych praktycznie render distance mamy y, na trzydzieści dwa, Extreme. Wszystko dobrze widać, tak? Mamy dziewięćdziesiąt F P S ów, powłączmy sobie jeszcze tu takie duperele. O, o, powłączamy. O, jak widzicie, F P S, no trochę, te F P S troszeczkę mi spadły, jednak nie za mocno, ponieważ no siedzi tu karta z tego roku tysiąc pięćdziesiąt, dziesięć pięćdziesiąt, więc no nawet nieźle. Teraz tak, pierwszym tipem to jest wejście w opcję, tak jak wcześniej pokazywałem, Video Settings, jeśli będziecie mieli po polsku, to mm, ustawienia graficzne, wchodzicie w to, macie tu render distance po angielsku, będzie to taki o tu, taki suwak. Teraz tak, i ja, y, żebyście mieli naprawdę, y, jest to poradnik na wersję jeden jedenaście, w sumie na każdą wersję, gdzie tylko jest Optifine, tak? No bo jeśli nie macie Optifine, to niestety nie, nie będziecie mieli tak rozbudowanych opcji, ponieważ Optifine pomaga nam y, właśnie tak, możemy sobie dostosować y, bardziej Minecrafta pod siebie, tak? Teraz tak. Y, grafikę, o tu, lewy górny tej tabeli, włączamy na fast, smooth lighting, czyli oświetlenie, chyba coś takiego, dajemy na off. Smooth light maximum dajemy na sto procent, czyli na maksa. Jak widzicie, z koło siedemdziesięciu osiemdziesięciu podskoczyło nam prawie do stu. dziewięćdziesiąt to jest tak. Brightness. No, moim zdaniem, na, o, spadły nam F P S-y, więc ja po-, polecam wam po prostu dać brightness na maksa. No. Dynamic Lights, jest to pra-, prawdopodobnie z Optifine'em. Jeśli nie wiecie, co to jest, jest to, y, coś takiego, jak zrzucacie pochodnie, to i ona jakby by ciągle się pali, nie? Właśnie zaraz pokażę wam, na jakiej zasadzie to działa. Może bright mamy tak, o, teraz patrzcie, bierzemy pochodnie, tak? Ona nam, jak widzicie, się w ręku świeci, wrzucimy, ona też świeci. Tej opcji możecie Ja jej, ja na niej bardzo często gram, ale żeby podwyższyć sobie F P S-y, żeby podwyższyć sobie F P S-y, na pewno możecie ją sobie wyłączyć, tak? Mimo że nie będzie tego fajnego efektu, no to będziecie mieli więcej F P S-ów, bardziej się to dla mnie liczy. Teraz tak, tutaj, mm, no praktycznie oprócz, no w sumie tu to n-, pre-, możemy tylko mu, y, po prawej stronie mamy Fog Start, jeśli macie po angielsku, po mm, polsku jest to mgła, zaczynająca się naprawdę blisko, tak? Ale, no, chcecie mieć tą mgłę? Nie. Tutaj możecie sobie włączyć Fog Off, Fast i Fancy. Fancy, dokładna, szybka lub wyłączona. Ja polecam wyłączoną, jeśli gracie naprawdę na Render Distance dwa. Dobrze. Połowa, znaczy jedna trzecia z nami. Teraz tak. Mamy Render Distance, tak? No ja w sumie mam tu G T X tysiąc pięćdziesiąt, więc no nawet, nawet. Ale polecam wam, żeby też nie było jakoś za mało, ale żeby też yy, nie było za... żeby było, no normalnie te F P S-y były, no to, to jak możecie, y, przytrzymać się tiny, to jest trzydzieści dwa metry, czyli mniej więcej trzydzieści dwie kratki, bo jedna kratka to jest jeden metr, taka ciekawostka. Teraz tak, ja ogólnie, jeśli gram na shaderach, ustawiam sobie normal lub, y, też short, jeśli, y, podczas gdy gram na starszej karcie, która już jest rozwalona. To zostawiamy na osiem. Teraz max frame rate, czyli maksymalne klatki na sekundę, nie wiem, jak to się dokładnie tłumaczy na polski. Yy, nigdy nie możemy mieć o tako. Nie ustawiajcie nigdy tak. Nie ustawiajcie nigdy tak. V-Sync, no u mnie no to <laughs> mam nadal sto F P S-ów, ale V-Sync to jest takie, taka, yy, nie będę tu klnął, kupa, że jeśli macie ją, teraz patrzcie, yy, mamy sto dwadzieścia około F P S, nie? Patrzcie, podwyższę. Nic nie będzie, nie? No, o. Mamy sto trzydzieści pięć, tak? Po lekkiej ścince. Teraz tak. To dajemy na Unlimited. Też możecie dać render distance łotako. Przy czym no, będą trzydzieści dwie kratki. Mgła jest akurat włączona i widzicie, raz. No nie będę liczył, ale widzę, że to jest naprawdę blisko, więc ja nigdy nie grałem na takich shaderach. W ogóle nie gram. Mamy dwieście, trzysta prawie F P S-ów, tak? Dobrze. Ja sobie to puszczę na, na szesnaście.
O, dobrze. Teraz przejdźmy do kolejnej opcji, View Bobbing. Patrzcie na moją rękę. Przy każdym machnięciu, obróceniu się w stronę, widzicie, jak ona tak, tak jak, no tak jak biegacie, to ręce wam się ruszają, tak? Tu jest tak, tu jest tak samo. Jak widzicie, mamy, może zniżę troszkę, mamy około sto pięćdziesiąt F P S, tak? Klikniemy, mamy o wiele więcej. Znaczy, y, to są naprawdę pół F P S, y, je, tylko pięć F P S praktycznie różnicy, więc no, to nie gra. Teraz tak dziwnie mi się rękę teraz rusza. A teraz patrzcie, wyłączamy to, tak? Teraz V B I O S. Szczerze, y, pięć procent y, podstawowego renderingu. Y, czyli no, jeśli to wyłączycie, to będzie ci, wam gorzej się renderował świat. Jednak no, uzyskacie więcej F P S-ów. Na przykład jak teraz tak kliknę, no powinienem uzy-, no, jest mniej więcej więcej, jest mniej więcej więcej, jest, y, mniej więcej, no, jest więcej F P S-ów. Y, I no, teraz y, przejdziemy. To nas nie interesuje. Dynamic F O V. To jest coś takiego. Y, y, zmienia, na przykład, patrzcie. Widzicie, jak teraz tak lecę? Nie? Więc tak, jeśli to wy-, jeśli to wyłączę, nie będzie różnicy. Widzicie? Nie ma różnicy. W ogóle. Dobra. Tu najlepiej nic nie ruszać, ponieważ no tam to nie da wam za dużej różnicy F P S-ów. Najlepiej mieć to na normalne. Teraz przechodzimy do shaderów, czyli najlepszej części. Ja y, polecam mm, y, w sumie trzy różne shadery. Y, y, trzy różne jakby firmy tworzące shadery. Pierwszą firmą, pierwszą nazwą shadera jest Chocapic trzynaście. <clears throat> To, co o niej mogę powiedzieć, to to, że po prostu, no, moim zdaniem jest to jeden z ładniejszych shaderów. Przedstawia się on mniej więcej tak, jest on tak, no, bajkowy troszkę. Przedstawia się on mniej więcej tak. Mm. No, tyle co o nim mogę powiedzieć, to mm, że no, ma naprawdę ładną wodę.
I pod wodą, no to już tak śre-, średniawiej. No ale jakoś to chodzi, mamy czterdzieści parę F P S-ów, prawdopodobnie, w sumie nie wiem przez co, prawdopodobnie, nie wiem. No ale dobrze, przejdźmy do następnych shaderów. No, są one dość ładne, jeszcze nawet zmienię sobie o tako. Mamy jeszcze piękniejsze te takie, o widzicie, takie prześwitujące te światełka. Yy, przejdźmy do tych samych shaderów, tylko że Extreme. One, moim zdaniem, są tak samo wymagające, a nie zmieniają praktycznie niczego moim zdaniem. Yy, no. Prezentują się one właśnie w taki sposób. Yy, nawet, yy, dla lepszych tych, no, F P S-ów możemy sobie to zmniejszyć. Teraz będzie, no, praktycznie tak samo, ponieważ jeśli najedziemy, to teraz tak. Mm, y, sześćdziesiąt cztery na dwa to trzydzieści dwa. Y, dziewięćdziesiąt sześć me, ym, klocków mamy, nie? dziewięćdziesiąt sześć na short, na sześciu tych. No. Mm, teraz mamy pięćdziesiąt sześć F P S-ów jeszcze. Wiesz co, to zależy, w jakim miejscu się znajdujemy, ponieważ gdy znajdujemy się za górą, no to naprawdę możemy mieć spore tych F P S-ów, ale jak wyjdziemy, popatrzymy, no w sumie jak w niebo popatrzymy, to mamy dużo F P S-ów, no aż podchodzi do siedemdziesięciu, ale jak zaczniemy tak biegać, to no już te F P S-y trochę zlatują, nadal się utrzymuje u mnie pięćdziesiąt, co jest no niezłe. Teraz tak. Kolejna rzecz to kolejne shadery, tak? Ym, kolejnym, kolejnymi shaderami to w sumie ulubione shadery y, z sławnego youtubera Dealera. Y, mm, wy-, um, mówił, że najbardziej mu się podobają, ponieważ no, są takie troszeczkę bajkowe. Możemy nawet zmienić terrain, y, trochę zmienić pogodę. O, jak widzicie, tak zachodzi powoli ta pogoda, nie? O, i się tworzy taka mgła, nie wiem, czy widzicie, takie... Tu dobrze widać, nie? Z bliska, ale tam dalej już takie leciutko rozmyte są, nie? Tu woda. No jest naprawdę, a ja się dziwię, dlaczego nie pada deszcz. No pod wodą to trochę średniawo wygląda. No ale to... No, praktycznie Minecraft nie jest... Minecraft to Minecraft, nie? Więc... Hmm. Teraz bierzemy już sobie shadery.
Może nawet mamy jakieś resource packi, jednak nie. Mm, teraz mm, przechodzimy do następnych shaderów. Yy, znaczy, przepraszam, będą cztery różne tych, tych shaderów. Mam y, tylko jedną mm, parę Zeusów. Tak, tak, dobrze. Mam tylko jedną parę Zeusów, jednak no one robią... Najbardziej mi się nie podoba to, podo nie podoba mi się to, jak widzicie, są takie, to mają niby być fale, nie? O te, o takie o, w podstawowej wersji Minecrafta, jednak to mnie na ba bardzo denerwuje. No takich, takich o właśnie nie lubię, nie? Więc no, to najbardziej mnie denerwuje. A więc, no tak... No w sumie polecam wam te shadery, no bo mamy sześćdziesiąt parę F P S-ów. Nawet możemy sobie to na normala. Mamy pięćdziesiąt, czterdzieści, może lepiej nie. Może na ten, na shorta. No, jedynym błędem jest to, że podcza-, czasami podczas kopania to się buguje, wiecie? O, te klocki takie jaśniutkie, to się właśnie buguje. No to... Au. To akurat właśnie przeszkadza, tak? Dobra, przejdźmy do następnego moda, y, shadera. A jednak mam drugą parę. Te shadery są bardziej wymagające, jak widzicie, no one są najbardziej wymagające z naszej listy, jednak robią naprawdę dobre wrażenie. Mamy w ni-, z nimi trzydzieści F P S-ów, ale patrzcie, jakie to jest piękne. Czy wy to widzicie? Jest oczywiście włączony motion blur na nich. No, no i to naprawdę robi duże wrażenie. Wow, po prostu, no... Gratulacje dla osiągnięcia, no naprawdę tak dobrego efektu. No bo ponieważ tu nie ma czegoś takiego... Wszystko jest... Yy, wszystko jest osiągnięte, tak? W tym projekcie. Dobrze, przechodzimy do następnych shaderów. Są to Sildur's Vibrant Shaders Medium. Te shadery są naprawdę bajkowe. One są naprawdę bajkowe. No, nie oszukujmy się, są naprawdę ładne. Jednak no, są dość bajkowe. I z nimi mam, no, dość dobre F P S, tak? Yy, nawet jak biegamy, To nie zżera nam aż tak. Więc no, te shadery możliwe, że trafią na pierwsze miejsce. No, więc no możliwe, że nawet na tych shaderach będę nagrywał, jeszcze nie wiadomo. Dobrze, przechodzimy do następnych shaderów. Są to, yy, może będziemy tak lecieć po wymaganiach. Są to Sildur's Vibrant Hide. High. W sumie, czym one się różnią? W sumie nie wiem czym. Może przez to, że to światło jest naprawdę takie rezi. Takie bardziej reziące. Rażące. No, może tylko to. Praktycznie. No, bardzo ładnie to wygląda, mi się podoba. Taki zachód słońca. Damy sobie, yy, jak to się nazywa, Time. Czemu ja po rusku piszę? Czekajcie, bo ja sekunda mu ustawiłem rosyjski język. Time set yy, tysiąc i mamy już za, wschód. No i już mamy no trochę więcej tych F P S-ów, tak? No i przechodzimy praktycznie do y, gwój, gwoździa programu, he he he. Y, są to Vibrant Shaders Extreme Volumetric Lighting. Są no... Nie wiem, czy szczerze, nie wiem, czym one się różnią. Nie mam pojęcia, czym one się różnią. Nie widzę. A, dobra. Mm, jak widzicie, jest, jest słońce, nie? Jak mogliście w prawdziwym życiu zaobserwować, obiekty bli, bliskie słońcu są bardziej jasne, tak? Yy, taka Sahara, tak, takie pieczenie w oczy, nie? Tu jest to idealnie odwzorowane. Dobrze, przechodzimy... W sumie ominęliśmy jednego, jest to Extreme, już tego nie widać, prawda? Już nie widać takiego parzenia. Leciutko tylko, widzę tam chmurki się zbugowały. No a, dobra, wiem czym się różni, to jest bardziej zabugowane. No dobra, no to, to no jest sztosik. Tak, jak widzicie, ta woda jest piękniutka. Nie. No kurde, będę musiał jeszcze sobie pograć na, ta, na tych shaderach, to jest naprawdę piękne. No. <clears throat> No i... <clears throat> No i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, możesz zostawić łapkę w górę, najlepiej suba. Mam nadzieję, że poradnik ci się przyda. Jeśli nie, pisz do mnie, ja będę odpowiadał, będę wam pomagał. No i do zobaczenia w Krisie na modach albo Kris na Skywarsach. No to na razie, siemanko, cześć, gitara, siema. Cześć. Cześć.